Poszedłem szukać w miarę nieuprzedzonych specjalistów od wykrywania projektów. Ponieważ nie miałem pod ręką żadnego aborygena, udałem się na festyn rodzinny. Tak, poszedłem tam z kamerą.
Dzień dobry, jak masz na imię?
Nina.
Ile masz lat?
11.
11. Czy możesz mi powiedzieć, co jest na tym obrazku?
Ja to widzę ludzi.
To są ludzie, tak? Jak myślisz, skąd się wzięły te twarze tam?
Nie wiem.
Tak same mogły z deszczu, z piorunów i wiatru.
Nie, wyrzeźbili na cześć jakichś ludzi.
A, ktoś wyrzeźbił. Jak masz na imię?
Szymon.
A ile masz lat?
13.
A powiedz, co jest na tym obrazku?
No to skała, gdzie są wyryci prezydenci.
Prezydenci, a skąd wiesz, że są wyryci?
No bo są takie jakby ich podobizny.
Aha, a nie mogły one tak naturalnie same powstać?
Wątpię szczerze.
Aha.
Widać, że Szymon znał te rzeźby. Nina może nawet też. Ale oboje przyznali, że samoistnie one by nie powstały. Musiał być rzeźbiarz. Zasada jest oczywista. Za rzeźbą stoi rzeźbiarz, za projektem stoi projektant. A teraz drugi test. Zębatki w udach pluskwiaka.
To mam do ciebie inne pytanie. Powiedz mi, co jest na tym obrazku, według ciebie.
I to wygląda jak pierogi, prawda? Pierogi.
Co to może być?
Pierogi.
Pierogi, wygląda jak pierogi. A
No, nie poszło po mojej myśli. Pierogi. Ale to też wskazuje na wykrycie projektu. Rzeczywiście zęby w tych zębatkach są zaokrąglone i przypominają brzeg pierogów. Niewielki błąd, też celowo wytworzone. Może Szymon jako chłopak bardziej będzie technicznie zorientowany w tych sprawach i podoła wyzwaniu.
co tutaj widzisz?
No to są kolczatki.
Kolczatki?
To takie, co się tak kręcą i na przykład wprawiają mechanizm w ruch.
A, to kolczatki czy zębatki?
No. Zębatki, przepraszam, zębatki.
Zębatki, tak. Aha, ty widzisz zębatki, one... A skąd się biorą zębatki?
No, tak zębatki po prostu stworzył, na przykład z metalu się je tworzy.
A się tworzy, ale to same się tworzą, czy co potrzebuje?
Nie, raczej ktoś, no człowiek je tworzy.
Ktoś! Człowiek tworzy.
Znów drobna pomyłka. Kolczatki zamiast zębatek. Ale zanim to sprostowałem, Szymon poprawnie powiedział, czemu służą te kolczatki wel zębatki. Wprawiają mechanizm w ruch. Widzi więc celowość.
Dlaczego to jest ważne? W mowie otwierającej na poparcie prawdy z listu do Rzymian z rozdziału pierwszego, że każdy człowiek wie, iż Bóg Stwórca istnieje, zacytowałem świecką psycholog z Berkeley, Alison Gopnik. Nawet dzieci z jawnie ateistycznym wychowaniem do wieku 7 lat rozwijają sposób wyjaśniania zjawisk przy pomocy koncepcji Boga. Wspomniałem też innych psychologów, że podzielają to zdanie, jak również mówią o wrażeniu celowości zamysłu, jaki ludzie intuicyjnie dostrzegają w przyrodzie. A to podejrzanie blisko jest prawdy z listu do Rzymian, rozdział pierwszy. Warto zacytować tu profesor Kelemen. Z braku czasu nie przytoczyłem jej wypowiedzi w czasie debaty. Chociaż zaawansowane szkolenie naukowe może zredukować przyjmowanie naukowo nieścisłych, teleologicznych, nakierowanych na cel, wyjaśnień, to nie może ono usunąć uporczywej, wcześnie się przejawiającej tendencji do szukania celu w naturze. O, to był ważny argument, gdyż pochodził od nieprzychylnego mojemu stanowisku specjalisty. Po angielsku jest to hostile witness. Temu specjaliście nie zależało na popieraniu czy potwierdzaniu prawd biblijnych. Jak Karol rzekomo rozprawił się z posłużeniem się tym stwierdzeniem psychologów?
Stanisław powiedział, że psychologowie potwierdzają naturalną skłonność ludzkiego umysłu do rozumowania w kategoriach Boga. Tylko to, czego Stanisław nie powiedział, to jest to, że większość tych psychologów uważa te naturalne skłonności za błędy poznawcze.
Tyle, że to żadna odpowiedź. Dlatego, by mój argument pozostał w mocy, wystarczyło, aby ateistyczni psychologowie potwierdzili raz tłumaczenie świata przez dzieci przy pomocy koncepcji Boga, nawet dzieci wychowanych w domach ateistycznych, jak i dwa, że od najwcześniejszego wieku mamy to uporczywe doszukiwanie się celu w naturze. To, co mówiła doktor profesor Kelemen. Niezależnie od tego, czy ktoś nazwie to błędem poznawczym, czy nie. A poza tym, czego byśmy się spodziewali po ateistycznym, wierzącym w ewolucję psychologu, któremu dziecko przychodzi i mówi: ja uważam, że ten świat stworzył Bóg. Oczywiście, że zakwalifikuje to jako błąd poznawczy. Ale na jakiej podstawie? Wyłącznie na podstawie uprzedzeń swojego światopoglądu. Jak się słucha wypowiedzi tych młodych ludzi, to coś mało błędne są te błędy poznawcze. No dobrze, wyjąwszy te pierogi. A zatem prawda o istnieniu wbudowanego w nas mechanizmu wykrywania projektu, a zatem i stojącego za nim projektanta, jest faktem, niezależnie od tego, jak bardzo mój oponent chciałby tę prawdę zatuszować.